Witam, jest czwartego październik. Byłem pochodzić po lesie, czy byczki jakieś się kręcą, ale nic nie widać, żadnych śladów bytowania jeleni. I tak wracam sobie brzegiem pola, lasu i coś tutaj moją uwagę przykuło. Idę sprawdzić. Pszenica świeżo siana w tym roku. Zaraz zobaczymy, co ja żem tu wypatrzył. Wydaje mi się, że jest to jakiś zrzut. Bądź chociaż kawałek zrzuta. O, zrzucik. Patrzcie. Przeżył kontakt z agregatem chyba. No, tutaj albo złamał, albo agregat obciął. Mm, tutaj agregat poszedł. Taka zdobycz na polu.